Jego grób. To nie był grób Jezusa. Jezus nie miał swojego grobu. Ten grób był Józefa. To nie Jezus miał tam spocząć, Józef. I staje się rzecz przedziwna. Jezus wchodzi w jego grób. Jezus wchodzi w mój grób, żeby w tym grobie zmartwychwstać. Więc wpuść dziś Jezusa do swojego grobu. A to o każdym człowieku Jezus powiedział, groby pobielane. Jestem jak grób. Dlatego przyjmuję ciało Jezusa. I oto rzecz przedziwna znowu. W Komunii Świętej kapłan złoży ciało Jezusa w twoim grobie, w twoich ustach. Otwórz je i przyjmij ciało Jezusa, a wtedy doświadczysz zmartwychwstania. Nie tylko będziesz wiedzieć, tylko doświadczysz. Kiedy kapłan składa ciało Boga w moim grobie, on wtedy może zmartwychwstać. W zasadzie Bóg to pokazał, nie? Że w Chrystusie każdy grób może być pusty. Jeżeli dziś przyjmiesz Boga, jeżeli zainwestujesz w Niego. Wiele ludzi dziś żyje w ciemności, w bezsilności, w jakiejś rozpaczy, zmaga się z lękiem, spodziewa się czegoś najgorszego od życia, zamartwia się. Ludzie obwiniają się o wszystko, niszczą siebie, innych, nie mogą spać, nie mogą jeść, popadają w dziwne choroby, zaniedbują się, w jakiejś nerwowej pogoni żyją, żeby uciec od tego, co ich gnębi, a gnębi ich to, co sami sobie skonstruowali. Wydaje się, że potrafią poradzić sobie bez